Cześć, z tej strony Władek. Tak jak Wam obiecałem już jakiś czas temu, nagram dla Was filmik z moim uaktualnionym codziennym makijażem. Jest to oczywiście makijaż, który mam dzisiaj na sobie. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jakich produktów najchętniej używam aktualnie do uzyskania mojego codziennego, super naturalnego, ale jednak um, udoskonalającego, udoskonali... Mhm, to słowo makijażu, to zachęcam Was do oglądania dalej. No więc zawsze po pielęgnacji pierwszą rzeczą, którą nakładam na moją twarz, jest baza pod makijaż. I aktualnie, tak samo jak mówiłem w moich ulubieńcach, non-stop używam tej z Benefitu wypełniającej pory.
And I know for sure that we've been right here before. I see the danger.
Tak samo jak w poprzedniej wersji mojego makijażu na co dzień, nadal w makijażu codziennym nie używam podkładów, przynajmniej staram się, w zależności oczywiście od cery. Jeżeli mam gorszy dzień, to się zasprochluję w całości, ale jeżeli nie, to sięgam zazwyczaj aktualnie po korektor z Catrice Liquid Camouflage i rozprowadzam go pędzelkiem z B H Cosmetics o numerze sto dwadzieścia osiem. W razie potrzeby dokładam więcej krycia, ale w makijażu na co dzień nie zależy mi na tym, żeby przykryć wszystko idealnie i w odróżnieniu od tego, jakbym malował się do wideo, e, czyli do nagrywania dla Was filmików, e, mam, jakby nie przeszkadza mi kilka niedoskonałości prześwitujących spod korektora czy podkładu. Pod oczy wolę coś bardziej delikatnego i rozświetlająco lżejszego, e, dlatego wybieram korektor z Maybelline Fit Me.
Like a human chess piece I've been playing, you're coming back for more. Do you remember?
Kiedy moja cera jest już w miarę ujednolicona, jak zawsze utrwalam wszystko moją ukochaną krzemionką. Po przypudrowaniu często krzemionka odejmuje mi odrobinę przez tą swoją matowość e, rozświetlenie pod oczami, które em, uzyskałem korektorem, dlatego często wracam z drugą warstwą, bardzo cienką, naprawdę cienką warstwą korektora e, pod oczami jeszcze raz w tych najbardziej em, najciemniejszych miejscach i ewentualnie po prostu po ich rozprowadzeniu już tego nie pudruję po raz drugi, bo pod spodem tak czy siak jest puder, więc jakby te warstwy wymieszają się razem i będą nadal wystarczająco trwałe, by przetrwać ze mną cały dzień. Teraz czas na odrobinę konturowania twarzy. Ja staram się na co dzień nie przesadzać z ilością konturowania, ale zawsze konturuję przynajmniej szczękę i używam do tego pięćset pięć z Inglota. Swoją drogą Duo Fiber Contour Brush z Real Techniques to moje życie. Uwielbiam ten pędzel, naprawdę świetnie um, rozprowadza i nakłada kontur, ma świetny kształt do tego i też jest um, na tyle puszysty i nie bardzo mocno zbity, że nakłada ten kontur w postaci takiej bardzo, bardzo delikatnej mgiełki, co daje wyjątkowo naturalny efekt i uwielbiam ten pędzel używać na sobie i na innych.
I've seen you. I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountain top.
Teraz czas na róż, czyli że coś, co kocham i jak zwykle używam mojego różu z Maybelline'u w kolorze sześćdziesiąt Cosmopolitan.
The type of folk we used to be and the simple souls we used to see.
Tak jak Wam pokazywałem w filmiku o różu, czyli że o mojej ulubionej technice nakładania różu, nakładam go bardzo wysoko. Jeżeli jesteście ciekawi, ten filmik będzie podlinkowany pod spodem.
If you play, played away what I
Teraz czas na rozświetlacz i podejrzewam, że tutaj też nikogo nie zdziwi, że znowu używam mojego rozświetlacza z Becky, czyli że ulubieńca, dlatego że jest to makijaż codzienny, a moich ulubieńców używam na co dzień.
I see the dangers, baby, I'm not crying over you. There's no point denying we're through, 'cause baby, I'm not crying over you.
Następnie, i tutaj część z Was może się zdenerwować, ponieważ obiecałem Wam, że nigdy nie będę robić takich rzeczy, a później mi powiecie, że jestem teraz jak Jakub Król i nakładam rzeczy na oczy. Ale nakładam bardzo małą ilość e, tego samego bronzera do konturowania w załamanie powieki i odrobinę na dolnej. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi mojego zdania na temat Kuby, nic do niego nie mam, robimy praktycznie tą samą rzecz i bardzo się cieszę, że jest coraz więcej osób, które pokazują chłopakom, ale nie tylko, że makijaż jest dla wszystkich, ale też, tak jak mówiłem kiedyś w jednym z moich filmów, w tym wszystkim nie chodzi tylko o makijaż, ale też o to, żeby patrzeć ponad płeć, ponad to, co powinniśmy robić, ponad wszelkiego rodzaju ograniczenia, czy normy przyjęte, normy społeczne ogólnie przyjęte, dlatego że one bardzo często ograniczają waszą kreatywność, wolność i was samych jako ludzi. Dlatego jolo, róbcie to, co chcecie. Dlatego ja też nakładam bronzer w załamanie. A na powiekę, tak jak mówiłem w filmiku o różach, nakładam odrobinę mojego różu. Rzęsy podkręcam zalotką, a brwi przyczesuję do góry przy pomocy mojego ulubionego żelu z N Y X-a. No i mniej więcej w ten sposób wygląda mój makijaż na co dzień. Oczywiście od czasu do czasu te produkty się zmieniają i tak samo jeżeli za jakiś czas te produkty ulegną totalnej zmianie, bo tak jak widzicie, ee, to są wszystko inne produkty od tych, które były w poprzednim filmiku tego typu. E, dlatego jeżeli się znowu zmienią, ja dla Was postaram się nagrać kolejne, e, kolejny update tego codziennego makijażu. E, więc tak, ja mam nadzieję, że Wam filmik dzisiaj się podobał. Stawiacie łapki w górę, jeżeli tak. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Zachęcam Was do subskrypcji kanału i jeżeli macie ochotę, z tej strony będzie mój poprzedni filmik, a z tej coś innego, co być może Wam się spodoba. Tutaj będziecie mogli mnie zasubskrybować. A dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Pa!